Witam widzów w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Maxim, a w tym odcinku pokażę jak zrobić nowego skina piggy kropka exe oraz jak przejść mapę Piggy Household. No i dobra, jesteśmy już na mapie i pierwsze co robimy, to idziemy tutaj do tego oto grobu środkowego. Stąd bierzemy pomarańczowy klucz. Teraz idziemy tutaj do domku. Otwieramy drzwi. Otwieramy ten tutaj pokój. Klikamy tutaj przycisk zielony. Tutaj nam się otwiera przejście. Musimy zrobić tutaj to obby. Bierzemy biały klucz od razu. Wychodzimy. Otwieramy tutaj więzienie, gdzie jest tutaj dziewczyna Minituna. Tutaj odpalamy dialog, bierzemy tutaj You're Welcome. I ona nam daje kod cztery dziewięć sześć trzy, tutaj u mnie jest. cztery dziewięć sześć trzy. Odpalamy, otwieramy. Bierzemy szary klucz. Teraz wychodzimy stąd. Tylko musimy uważać, czy tutaj Piggy nie ma. Otwieramy tutaj pomarańczowy, bo mamy pomarańczowy klucz. Tutaj teraz tak. Pierwsze co robimy, to idziemy, nie, nie tutaj, nie tutaj. Tutaj idziemy właśnie wziąć żółty klucz. Tylko uwaga, bo to jest jakiś gościu. Teraz idziemy stąd i idziemy tutaj. Nie, to jest wyjście, to jest wyjście, przepraszam. I idziemy tutaj. Tutaj właśnie jest biały do otworzenia. Tutaj właśnie za chwilę będziemy spadać. I idziemy nie w tą stronę. Ciągle tutaj się mylę. Idziemy w tą stronę teraz. Tutaj uwaga, bo właśnie crawling trap sobie tutaj jedzie. Więc musimy tutaj wchodzić do takich pomieszczeń małych. Poczekać, aż przeleci. Idziemy dalej. Tutaj za chwilę będzie kolejne właśnie jest. Dobra. Lecimy. Tutaj możemy też pójść, tutaj będzie od razu wyjście. Ale nie idziemy do wyjścia, idziemy tutaj po, po, po czarny klucz. Bierzemy czarny klucz. Ja bym jeszcze poczekał, aż przeleci znowu. I teraz można iść. Nie mogę, gdzie jest Piggy. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie złapie za chwilę. Stąd teraz tutaj wychodzimy. Jesteśmy w tym miejscu. I teraz możemy pójść tutaj. I do wyjścia. Ja nie wiem, gdzie jest ta Piggy, kurczę. Dobra, teraz idziemy tutaj. I musimy pójść do niebieskiego, po-, znaczy do niebieskiego, sorry. Do łazienki musimy pójść. Tutaj powinien być niebieski klucz, ale nie ma.
To jeszcze nie za bardzo wiem, gdzie mam go znaleźć, bo zawsze miałem w niebieskim. A tutaj mam, dobra. Znaczy w niebieskim, no w toalecie mi się... Zawsze mi po prostu, bo to jest niebieski klucz. Wszystko klucze mi się myli, ale dobra. Jak nie mam w łazience, to jest w kuchni, tam gdzie znalazłem przed chwilą właśnie. Idziemy tutaj do niebieskiego, bierzemy czerwony. Wychodzimy. Idziemy do czerwonego pokoju. Tutaj idziemy na górę. I stąd bierzemy zielony klucz. On może być tutaj, albo może być tutaj gdzieś przy tych pudełkach może być też klucz zielony. Teraz wracamy na dół. Tylko musimy tutaj uważać na piggy, która gdzieś tu może być. Albo może być gdzieś tutaj. Nie, nie ma jej. Totalnie gdzieś się zbugowała ta piggy. Bierzemy latarkę, bo tutaj wchodzimy do labiryntu. I musimy tutaj gdzieś w labiryncie znaleźć fioletowy klucz. Tylko właśnie mi się tutaj zawsze się gubię w tym labiryncie, nie wiem gdzie iść. A czy wiem, że mniej więcej to jest gdzieś chyba... Boże, jakiego jumpscare'a dostałem. Pierwszy raz dostałem tego jumpscare'a, więc się nie spodziewałem tego. A mamy tutaj fioletowy klucz. Wracamy. Nie, autentycznie pierwszy raz tego jumpscare'a miałem. Ciekawe. Więc się tutaj nowych rzeczy dowiaduję. Wychodzimy. Idziemy teraz tutaj. Do tej szopy idziemy. Stąd bierzemy różowy klucz, tylko wam go tutaj nie pokażę, ale uwierzcie, że powinniście go mieć gdzieś w innym inwentory. Powinno wam go teoretycznie zaliczyć. I teraz idziemy tutaj do wyjścia, które jest w tym miejscu. Chodzimy po prostu. No i już idziemy prosto. Tutaj jeszcze kawałek. Prosto. Wchodzimy na to. No i tutaj powinien się już zdobyć odznakę za przejście tego. Ja tą odznakę dostałem już jakieś dwa lata temu, jak to pierwszy raz wyszło, więc teraz jej nie zdobyłem. Ale wy, jeśli gracie w to pierwszy raz, to, to powinniście zdobyć tutaj tą odznakę już. No i ponownie wchodzicie do Piggy, klikacie skiny, skiny ekstra. No i tutaj na samym, samym końcu będzie ten skin piggy kropka exe. Tylko z jakiegoś... O właśnie, teraz mi się dopiero załadował ten skin. No i powinniście już mieć tego skina. Zatem w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to stawcie łapkę w górę, suba na kanale, a ja się już z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach.